Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Inauguracja ligi wypadła blado w wykonaniu naszego faworyta do złota Mistrzostw Polski. Pantery przegrały w Trójmieście ze swoim najgroźniejszym konkurentem w walce o najwyższy stopień podium. Mimo porażki w pierwszym występie wrocławianie do Będzina pojechali w roli zdecydowanego faworyta. Pierwsze minuty meczu z Zagłębiem Steelers zapowiedziały trudną przeprawę dla Dolnoślązaków. Rywale walczyli twardo, zaciekle i co najważniejsze dla nich skutecznie w defensywie. Pierwsza kwarta zakończona remisem zero do zera, druga także na remis zero do zera. Powoli można było się szykować na kolejną przykrą niespodziankę z udziałem naszej ekipy. Trener Będzinian Jason Blasko sprytnie ułożył swój zespół. Były szkoleniowiec dwóch ekip z Wrocławia, Devils i Crew, wiedział, czego może się spodziewać po swoich byłych podopiecznych. Pierwsze dwie kwarty dla Blasko, trzecia i czwarta już dla wrocławskich futbolistów spod znaku Panthers. Trzecią odsłonę wrocławianie wygrali czternaście do zera, czwartą trzynaście do zera. Przyłożenie najpierw zanotował Paweł Szczepiszczak, a podwyższył Jamal Schulters. Kilka minut później Amerykanin zanotował przyłożenie. Schulters w czwartej kwarcie ponownie zapunktował. Wcześniej wynik podwyższył Karol Mogielnicki. Jest pierwsza wygrana Panter. Czekamy na kolejne sukcesy tej ekipy.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.